Dzień dobry moi kochani, witam Was z samego rana. Dzisiaj vloga rozpoczniemy od mojej porannej rutyny pielęgnacyjnej, a zakończymy go moją wieczorną rutyną pielęgnacyjną, więc usiądźcie wygodnie, weźcie sobie coś dobrego do picia. Ja dzień rozpoczynam zieloną herbatą i zabieram się za pielęgnację. Dziewczyny, ja już od ponad miesiąca testuję dla Was kosmetyki marki Basic Lab. Ja o tej marce słyszałam wiele dobrego, zresztą same na pewno też słyszałyście. Ta marka jest znana przede wszystkim z bardzo wysokiej jakości składników aktywnych. Film ten powstał przy współpracy z marką Basic Lab, ale moja opinia jest jak najbardziej szczera i kosmetyki mam przetestowane i powiem Wam, że pielęgnacja, którą obecnie wprowadziłam, daje mi świetne efekty przeciwstarzeniowe. Moja skóra dawno naprawdę nie wyglądała tak dobrze. Stosuję pielęgnację warstwową, czyli najpierw dokładnie myję twarz, następnie nakładam serum, u mnie to są dwa serum na dzień, następnie krem domykający i SPF koniecznie na dzień. Zaczniemy od serum z pochodną witaminy C. Super w kosmetykach marki Basic Lab jest to, że oni podają stężenie składników aktywnych na opakowaniu, czyli tutaj nie ma żadnej ściemy. Od razu widzicie, jakie jest stężenie tych składników aktywnych, które obiecuje to serum, a stężenie jest takie, żeby faktycznie te kosmetyki działały. Więc w tym serum mamy 6% pochodnej witaminy C, 0,5% koenzymu Q10, witaminę F i floretynę. Przede wszystkim nakładam sobie odrobinkę dosłownie tego serum z witaminą C. Ono świetnie rozjaśni Wam wszystkie przebarwienia i zredukuje drobne zmarszczki mimiczne, więc sobie to serum teraz dokładnie wmasuję w twarz. Ono bardzo, bardzo szybko się wchłania w skórę, co jest świetne. I też powiem Wam od razu, że po tej pielęgnacji możecie od razu nakładać makijaż, dlatego że cera nie jest tłusta, ten makijaż się nie zważy, więc to, co Wam pokazuję, nada się pod makijaż. Zresztą zobaczycie, ja po tej pielęgnacji będę miała wypoczętą, taką nawilżoną skórę pełną blasku, ale nie tłustą. Kolejnymi składnikami, na które warto zwrócić uwagę przy pielęgnacji antystarzeniowej, przeciwstarzeniowej, to peptydy i ceramidy. I tutaj mamy serum, które również ma podane stężenie składników aktywnych od razu tutaj na etykiecie na samym przodzie. Jest to serum regenerujące strukturę skóry z ceramidami 1%, z prebiotykiem 2%, witaminą E 3% oraz kompleksem peptydów 5%.
Sprężystość i odbudowa. Słuchajcie, ceramidy wręcz są nazywane takim cementem międzykomórkowym, który chroni naszą skórę przed czynnikami zewnętrznymi i przed utratą wody. Czyli jeżeli mamy niedobór tych składników w naszej skórze, to automatycznie ta skóra będzie bardziej szara, zwiotczała, nie będzie tej sprężystości, dlatego warto stosować już od pewnego wieku serum z właśnie ceramidami i peptydami. To serum jest fantastyczne. Słuchajcie, ja dwie pompki nałożę sobie na skórę twarzy, na cerę, jak i na szyję i dekolt. I tu znowu świetnie wchłaniają się te kosmetyki. Ważna jest regularność. Przy regularności. Ja od miesiąca, słuchajcie, stosuję te kosmetyki. Skórę mam bardziej jednolitą, nie mam przebarwień. Zobaczcie, że ta skóra jest faktycznie gładka. Nie mam żadnych obaw, na przykład stojąc teraz przed kamerą, gdzie kamera uwydatnia zmarszczki, jakieś przebarwienia, nierówności. Mam do polecenia Wam też krem, który używam zaraz po serum. Jest to krem na dzień, świetnie nawilża skórę, dogłębnie ją nawilża, ale działa też przeciwstarzeniowo i w składzie znowu ma moją ukochaną witaminę C. Tutaj mamy 5% aminokwasów, 15% kompleksu neuropeptydów i witaminę C. Jest to krem aktywnie rewitalizujący i nakładam, słuchajcie, dwie pompeczki tego kremu, zarówno na twarz, jak i na szyję i dekolt. Słuchajcie, chciałabym, żebyście mogły wręcz teraz dotknąć mojej twarzy, dlatego że ta skóra jest w dotyku taka nawilżona, taka aksamitna, gładka. Niesamowite to jest uczucie. Na koniec obowiązkowy element pielęgnacji przeciwstarzeniowej w każdym wieku tak naprawdę to jest filtr SPF 50. Ja nakładam sobie jedną pompeczkę tego filtru. Jest to obowiązkowy element, zwłaszcza że ja wieczorem stosuję serum z retinalem. Wiecie co, dla mnie to też jest, szczerze mówiąc, duma współpracować z tą marką, dlatego że efekty widać gołym okiem i nie jednej z Was na pewno też ta marka przyjdzie na ratunek. Koniecznie róbcie zdjęcia przed i po. No i dzięki temu, że mogę współpracować z tą marką, mam też rabat minus 20% na ich kosmetyki, co sprawi, że nie jedna z Was będzie mogła po nie sięgnąć i cieszyć się rezultatami. Zarówno link do produktów, jak i kod rabatowy załączam Wam w opisie pod filmikiem. Kod rabatowy jest nasz na aż <laughs> 20%, więc zapraszam Was do korzystania. No a my, kochani, ruszamy dalej z dniem. Idę nakładać makijaż. Kochani, tak się prezentuje outfit na dzisiaj. Dzisiaj wyjątkowo cała na czarno, ale powiem Wam, że ja bardzo lubię się też w czerni, mimo że zazwyczaj noszę kremowe, jasne outfity, to czasami taka zmiana na ciemny jest fajna, bo coś zupełnie innego. Mam takie woskowane leginsy, które są super wygodne, botki na obcasie.
Małą torebeczkę. Te leginsy przypięłam paskiem, zwykły, klasyczny czarny top, taki basic i marynarkę. Marynarka jest z New Looka, często dostaję o nią pytania, ale już raczej nie ma w sprzedaży. Jeżeli znajdę podobną, a widziałam chyba ostatnio, to Wam ją podlinkuję w opisie pod filmikiem. Dobra, kochani, chodźcie. Idziemy. Słuchajcie, ten samochód jest dużo, dużo lepszy do nagrywania. <laughs> I'm just saying this car is so much better for my vlogs.
Yeah, it's easier to film as well.
The lighting's amazing. Przez to, że dach jest właśnie, możemy go odsłonić i nie dość, że jak moja mama i babcia były w tym samochodzie, to też było tak jaśniutko z tyłu, to jeszcze my jesteśmy bardzo dobrze oświetleni. Super.
Happy to have it back now.
Yeah, it's working perfect.
It wasn't in that long actually, was it? Just had a sensor issue and needed updating.
Yeah. No właśnie mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że jak mama i babcia tutaj były, to był problem z tym samochodem, niby coś tam się stało. Okazało się, że nie było jakiegoś oprogramowania, przez to, że to jest nowy samochód, to nie wgrali w niego jakiegoś oprogramowania. Ja się nie znam, słuchajcie, ja się znam tylko na tym, czy jest ładny, czy nie, czy jest dobre światło do nagrywania. <laughs> I just said that I have no idea about cars. I don't know anything about cars. I just know if they look nice and if they are good with the good lighting for recordings. <laughs> That's all I can tell you.
So it'll be good for the summer, this one. We take that off and that.
Oh yes. Well, the weather doesn't look that good. Hopefully it's not raining.
Keeps on showing, like the sun keeps coming through, then it keeps on going again.
We're the good part, we never fake it. Even if it hurts, we always say it. I la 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 like it just like that. Kinda like it.
Słuchajcie, tak wygląda centrum Leeds, ale teraz bardzo dużo rzeczy się buduje, więc jest <laughs> pełno rozpoczętej budowy, więc tak średnio to wygląda. Ale widzicie, tu ogólnie macie różne biura, apartamenty, centrum handlowe, do którego właśnie za chwilkę jedziemy. I pogoda też się nawet wyklarowała.
I la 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 like it just like that. Kinda like it like that. Kinda like it like that.
Uwielbiam to centrum handlowe i mój ulubiony sklep. Dan już wie, że idziemy. The White Company. Zawsze jak publikuję tą galerię, to wszyscy się dziwią, że nie wiedzieli, że w Leeds bardzo piękne, tak, Daniel wam tutaj narrację robi. <laughs> Słuchajcie, zawsze ludzie się dziwią, że nie wiedzieli, że Leeds jest takie ładne. No widzicie. Taka jest na przykład galeria handlowa, bardzo ładna.
Dan, słuchajcie, wychodzi już z prezentem świątecznym. W końcu się udało dorwać koszulkę. Are you happy?
Very happy, thank you.
You're welcome. Tutaj kupowaliśmy te t-shirty dla Dana. Wchodzimy do centrum handlowego numer 2. <laughs> Dan ze swoim prezencikiem. Ja lubię to centrum handlowe, bo zaraz zobaczycie widok, jaki jest ładny. Cały dach jest przeszklony, chociaż dzisiaj taka średnia pogoda, ale zobaczcie, tutaj macie dwa tarasy, na których możecie napić się na przykład drinka. Tu jest jeden, tam jest drugi. Wiecie, przyszłam specjalnie do Victoria's Secret, bo był tu taki zapach, który bardzo mi się podobał i zobaczcie, Victoria's Secret nie ma, jest jakiś Manhattan, nie wiem, co to jest, no nie. Kochani, wstąpiliśmy na kawkę, zobaczcie, jakie fajne kawy dostaliśmy. Ja dostałam z uśmiechniętym serduszkiem, a Dan z serduszkiem, ale sztos. Jesteśmy tutaj, słuchajcie, o, jakbyście chcieli.
You know how sticky it get, ayy. You know how sticky it get, ayy. You know how sticky it get, ayy. She want me to play with that cat, ayy. She love how I make it her wet, ayy. You know how sticky it get, ayy. Hey yo, Eric, bring them girls to the stage, 'cause somebody's getting paid.
Kochani, będziemy wracać już właśnie do domku. Ściemniło się na zewnątrz, ale co wam chciałam powiedzieć o w ogóle tym samochodzie, że z nim można rozmawiać i to jest też w ogóle super zaleta. Zaraz wam pokażę, jak na przykład Dan może się uczyć z tym samochodem polskiego. Jak możemy włączyć, albo możemy sobie pograć na przykład w quiz w trakcie drogi, więc to jest rewelacja.
Turn the temperature up for my passenger.
I'm increasing the temperature on the front passenger side to 24 degrees.
<laughs>
Thank you.
Dan prosi samochód, żeby mi podgrzał siedzonko i widzieliście, że zrobiło się czerwone. <laughs> Thanks, Dan.
How do you say hello in Polish?
Witam.
<laughs> Witam.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Dziękuję.
Very good car. Can't speak Polish.
How do you say hi in Polish?
Cześć.
<laughs> Sounds like my mom. <laughs> My mom was recording this, I think, for Mercedes.
Cześć.
Cześć.
How do you say I love you in Polish?
Kocham cię.
O, bardzo dobrze, dziękuję.
Hey, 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 I'm getting jealous here. <laughs> Ja cię kocham. <laughs>
Dziękuję. Kocham cię, Paulinka.
Kocham cię, Danielku. Tak jak Wam obiecywałam, film zakończę moją rutyną pielęgnacyjną na noc. Zmyłam już makijaż i teraz nałożyłam 40 minut temu serum z retinalem. Mówiłam Wam, że stosuję krem z filtrem z 50 na dzień. Między innymi dlatego, że na wieczór stosuję serum z retinalem, więc krem z filtrem jest tutaj obowiązkowy. Na wieczór nakładam sobie najpierw serum z retinalem, a dopiero po 40 minutach, jak już to serum się wchłonie i aktywnie będzie działać, to nakładam resztę elementów pielęgnacyjnych. Serum już nałożyłam, miałam je przez 40 minut na sobie, to jest złoto, słuchajcie. Ja o tym serum słyszałam dużo wcześniej niż dostałam współpracę z marką Basic Lab. Jest to serum, o którym posłuchacie sobie u wielu dermatologów na ich kanałach na YouTubie. Ja w ogóle mam obsesję na punkcie pielęgnacji twarzy, więc o tym serum słyszałam. Niesamowicie redukuje drobne zmarszczki i wiecie co, ja miałam troszkę takie jakieś takie plamki po trądziku na skórze, które po prostu mi nie schodziły, a teraz no nie mam ich w ogóle. Zobaczcie, ja dawno nie miałam tak jednolitej skóry, naprawdę to jest sztos. Słuchajcie, musiałam iść na chwilę do sypialni, bo zostawiłam sobie krem przy łóżku. Ja uwielbiam ten krem na noc. On jest bardzo bogaty, ma bardzo bogatą też konsystencję. Zobaczcie, on będzie bardzo gęsty, bardzo mocno nawilżający. W trakcie jak śpicie, ten krem działa, nawilża, odżywia skórę. Na wieczór taki bogaty krem odżywczy warto sobie zastosować, żeby rano obudzić się z bardzo nawilżoną i taką napiętą, gęstą skórą. Nie ma nic gorszego niż obudzenie się z taką przesuszoną, ściągniętą skórą. To jest ten moment, kiedy pojawiają się zmarszczki, kiedy wiadomo, że nasza skóra nie jest odpowiednio nawilżona. To jest bardzo bogaty krem, na noc będzie idealny. Jak wy śpicie, odpoczywacie, to ten krem odżywia, nawilża i rano budzicie się z taką naprawdę sprężystą, piękną skórą. Na koniec krem pod oczy. To jest świetny krem pod oczy. To jest w ogóle mój sztos totalny. Pięknie redukuje kurze łapki. Jeżeli pojawiają Wam się kurze łapki, dziewczyny, zobaczcie, odrobinkę tego kremu dosłownie. On starcza na bardzo długo. Ja mam jeszcze bardzo dużo go tutaj, więc nie mogę się doczekać dalszych efektów. Jeżeli macie kurze łapki, jeżeli pojawiają Wam się kurze łapki, Naprawdę bardzo Wam polecam. Ja już po miesiącu widzę znaczną poprawę, jeżeli chodzi o skórę pod okiem, jeżeli chodzi o takie zasinienia tutaj i kurze łapki tutaj, widzę znaczną poprawę, a co będzie dopiero za jakiś czas dalej, to już naprawdę powiem Wam, nie mogę się doczekać. I tutaj właśnie w te kurze łapki, tych kurzych łapek tutaj nie chcemy. Ja się, słuchajcie, dużo śmieję, zawsze jestem uśmiechnięta, a potem się dziwić, że przy oczach są zmarszczki, dlatego ta skóra tutaj pod oczami to jest chyba taka pierwsza strefa, gdzie u mnie pojawiają się zmarszczki. Kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją pielęgnację twarzy. Pielęgnację kończę kremem pod oczy i tak prezentuje się efekt końcowy. Myślę, że nie ma lepszego świadectwa o tych kosmetykach, cokolwiek bym Wam tu powiedziała, niż to, że stoję tutaj pewna siebie, bez makijażu i tak się zachwycam swoją cerą, ale jest naprawdę przepiękna i muszę przestać ją dotykać, ale jest taka aksamitna, tak gładka, tak wyrównana. Tak naprawdę jestem teraz już kolejny dzień do przodu, żeby zobaczyć kolejne efekty po kolejnym miesiącu stosowania tych kosmetyków, więc Wy też nie zwlekajcie, zostawiam Wam kod rabatowy w opisie pod filmikiem razem z linkiem do produktów. Wszystko, co powiedziałam Wam w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moja szczera opinia, nie mam nic narzucone, co powinnam Wam powiedzieć. Przetestowałam te kosmetyki i tak jak mówię, najlepszą opinią jest to, że stoję tutaj pewna siebie, a moja skóra wygląda w ten sposób po stosowaniu tych kosmetyków. Kochani, to był przepiękny dzień i Wam też życzę tak przepięknego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!